Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Zobaczcie, jakie składniki mam. Czy wiecie, co będziemy robić? I grzyby suszone. I jeszcze kiełbaska jest. Będziemy robić dzisiaj bigos. No, boczuś, żeberka, karczek. Muszę to wszystko pokroić na patelkę, przydusić troszkę. Kapustę trzeba raz przelać, bo jest taka, jest prawie idealna. No jeszcze troszeczkę przeleję tylko raz wodą. Tu oczywiście biała kapusta. Będziemy szatkować, ale to na takiej starej mojej maszynce. No oczywiście pełno patelni, wszystkiego, no bo to trzeba wszystko porobić, poddusić troszkę do bigosu. <laughs> No ale resztę to wiadomo. Także no dzisiaj robimy bigos wspólnie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I będziemy robić bigos w tym garze. To jest szybkowa. Jeszcze pokrywki nie ma oczywiście, bo będziemy wszystko wkładać. Także dobra, <laughs> ja już pokroję trochę i potem wam pokażę. No dobra, w kuchni trochę ogarnąłem już. Zaraz mam kiełbaskę. Wiecie, ja robię troszkę grubiej kiełbaskę. W ogóle daję wszystko grubiej, <laughs> żeby potem tego w kapuście, w bigosie po prostu nie szukać. No musi być tego dosyć sporo. No i żeby to jakoś się, wiecie, wyglądało też, no i smakowało tak, że jak coś zjesz, to wiesz, że to jest kiełbaska, to jest mięsko, to jest tego, a jak pokroisz na takie cieniutkie całkiem, no to wszystko zniknie, tak? Już widzicie, karkówka ładnie się robi, dusi się. Zobaczcie, żebra już ładnie się duszą. I teraz tutaj do boczusiu jest lekko już przyrumieniony. Kapustka, widzicie, już pomieszana. Śliwki dane. Powoli, powoli był cały gar, teraz już się to obniża. Mieszamy, mieszamy po prostu powolutku. I teraz tutaj będziemy dokładać kiełbaskę. Tak? A na samym końcu do tego cebulki. Zrobię cebulę, pokroję i do tego cebulki damy i niech się to dusi. Potem dopiero wszystko, resztę Na koniec będziemy dawać do przyprawiać. A i grzybusie jeszcze, widzicie, zaraz będę już do kapusty będę mógł dawać. No to jest taki. <laughs> Ja tak robię. <laughs> Ktoś może inaczej robi, wiecie, różne sposoby są na bigos. Ja tak robię i chcę, bo wiecie, to i tak ta kiełbasa troszkę się o połowę będzie mniejsza, mini przynajmniej. No tak to wygląda, no niestety potem kapuście, potem a nie będę, <laughs> to musi być smak i też wzrokowo, że tam jest po prostu to mięso, tak, a nie <laughs> kapusta z kapustą. <laughs> Dobra, no to ja już dokładam tej kiełbaski i cebulę biorę. Zrobimy jeszcze cebulkę, podsmażymy osobno może damy, żeby się zeszkliła troszkę i no i musimy czekać troszkę jeszcze. Jeszcze musimy czekać. <laughs> Skwierczy już wszystko fajnie. Zobaczcie. Już w sumie mogłoby być. Cebulka, troszkę masełka. Tu to jest olej taki z praju, że tak powiem. <laughs> Cyk, cyk, cyk i jest super. Dobra, i teraz będziemy przyprawiać kapustkę. Zobaczcie, był cały gar. Już jest tego połowa. I teraz każdy oczywiście przyprawia sobie ile tam chce pieprz. Tak. Trzeba dobrze wymieszać po prostu. Zawsze później można jeszcze i dosolić. Dobra, starczy soli. Bez przesady. <laughs> Na taki gar no to nie jest za dużo, ale pieprzu można dać później. Teraz przecier pomidorowy musimy tutaj to wszystko wymieszamy. Jeszcze troszkę tutaj musi dojść do siebie ten boczek z kiełbaską. Tu jeszcze troszkę ten karczek. Żeberka na końcu oczywiście. I teraz jeszcze dołożymy do tego grzyb. Zobaczcie, z kapustą. <laughs> Cebulki tutaj wsadzimy. Wymieszamy to wszystko. No i powolutku, powolutku już zaczynać się będzie robić bigos. <laughs> Prawdziwy. Słyszycie, jak skwierczy? <laughs> To już w sumie można tu wszystko do bigosiku wlać. No, trzeba wyłączyć. No.
I teraz to można tu wymieszać wszystko. Powiem wam, że wiecie, kto najlepiej gotuje? <laughs> No, nie wiem, nie powiem, że najlepiej, bo wiecie, ludzie pięknie gotują, różne potrawy smaczne i tak dalej. Ja po prostu robię tak po mojemu, że tak powiem. <clears throat> Ale chodzę na kanał do Marzeny i Jarka. Marzena i Jarek. Kuchnia Marzeny. O, tak się nazywa. Kuchnia Marzeny i Jarka. I tam o, Marzenka pokazuje po prostu wszystkie swoje potrawy. I świąteczne, i takie, i z imprezy, na imprezę, i no mnóstwo tego. Dlatego czasami mi się przydaje, wiecie, coś, jak tak podglądnę sobie u Marzenki tam, co ona tam robi na przykład przy tej czy przy tej potrawie. No i powiem wam, sprawdza się wszystko. Bo człowiek wszystkiego nigdy nie wie. <laughs> A czasami, wiecie, jeden dodatek czy dwa, to zrobią całkiem inny smak potrawy. Dlatego też tam oglądam te filmy u niej, jak tam gotuje. To są takie krótkie filmy, fajne, treściwe. Naprawdę polecam ten kanał. Kuchnia Marzeny i Jarka. No i co, Marzenko, pozdrawiam cię serdecznie. <laughs> Ja też, widzisz, w kuchni jestem. Coś próbuję zrobić po prostu, nie? Jakiś bigosik. Tak, wiesz, no, może mi się coś uda, tak? No myślę, że tak, no. No bigos jest... Nie jest nic skomplikowanego, tak powiem, przy bigosie. No ale też trzeba trochę wprawy mieć w takich rzeczach. Dobra, no to za chwilę będę, jak to dojdzie, jeszcze te mięska będziemy dokładać, jeszcze to przemieszamy i zamykamy szybkowar i będziemy dusić wszystko razem. I znowu mieszamy. <laughs> Dałem trochę przypraw. No zależy, kto co lubi oczywiście, no nie? Ziele angielskie, liść laurowy oczywiście też. Muszę to teraz znowu przemieszać, ale zobaczcie, już kolorek dostaje wszystko. Teraz zaraz będziemy wlewać w tej wszystko mięsko jeszcze. Te mięsko będziemy. No i na górę damy oczywiście ziebra. <laughs> No i dobra. <laughs> Super. Już mi się podoba. Ale będzie smaczny. Tak mi się wydaje przynajmniej. No to co? <clears throat> Już się ładnie przyrumieniły żeberka. To układamy je teraz, to pomieszamy. Układamy na górę. No i zamykamy oczywiście <laughs> pokrywą tutaj. I dajemy na mały ogień. Dajemy na trójeczkę, na najmniejszy palnik. I niech sobie tam pyka przez jakieś przynajmniej 3 godziny. Myślę, i będzie dochodził do siebie, albo 4. <clears throat> Szybko warzeje, i tak jest szybciej.
A potem jak otworzymy, to <laughs> wam pokażę, jak to wygląda. Myślę, że będzie ok. Będziemy sprawdzać po prostu za gdzieś 3-4 godziny, żeby te mięsko ładnie od kości odchodziło, tak? Jak ona już będzie fajnie odchodzić od kości, delikatne będzie takie, to wtedy bigos będzie gotowy. No, taki mój bigos. <laughs> Dobra, wkładam mięsko. To co, otwieramy. Ale zapach. Czekajcie, bo ja muszę pokrywkę wyciągnąć. Sprawdzimy, czy tylko mięso jest po prostu dobre. No dobra. Tak to wygląda, widzicie? Patrzcie, jakie piękne. Bigosik piękny. Dobra. Mięso jeszcze, myślę, godzinkę, bo jeszcze troszkę twarde jest, nie odchodzi od kości. Także jeszcze ze godzinkę tutaj posiedzi i <laughs> myślę, że będzie dobry. Zapachy idą super. No dobra. No to trzymajcie się. Smacznego.